Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz, za ten czas tych rekolekcji, za ten czas, w którym Ty będziesz przychodził do naszych serc. Maryjo, prosimy Cię, pozwól nam odkryć Twoją miłość i schowaj nas w swoim sercu. Przytul nas do swojego serca. Święty Józefie, prosimy Cię, opiekuj się nami, pozwól nam odkryć Twoją obecność w naszym życiu i też przytul nas do swojego serca. Panie Jezu, daj nam odkryć to, że Ty jesteś z nami, że Ty jesteś przy nas, że nas prowadzisz, że do nas mówisz, że nigdy nas nie zostawiasz. I przytul nas, Panie Jezu, do swojego serca. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak Pan Jezus oczyszcza nasze serca z grzechu, który zatruwa nasze serca i oddziela nas od Pana Jezusa.
Mm, no cześć. Dzisiaj w poniedziałek, w drugim tygodniu Adwentu, czytamy Ewangelię o tym, jak Pan Jezus sobie siedział w domu, nauczał, nauczał, a tu nagle przychodzi czterech panów, którzy niosą na nosach jednego chorego. Ale był taki tłum, że nie bardzo mogli wejść. Więc co zrobili? Mm, weszli na dach i spuścili tego pana na nosach tuż przed Pana Jezusa. A Pan Jezus tak na niego patrzy i mówi: odpuszczone są twoje grzechy. A faryzeusze na to, no co to on, co on, co on gada? Jak to odpuszczone grzechy? A kto on jest, że on mówi, że odpuszcza grzechy? To przecież tylko Pan Bóg może odpuszczać grzechy. To co to Pan Jezus mówi, że odpuszcza grzechy? To bluźnierstwo jakieś są. Hmm, no właśnie, ale to przecież Pan Jezus jest Bogiem. To On może odpuszczać grzechy, ale oni w to nie wierzyli. No i Jezus mówi do nich: no ale dobra chłopaki, ale co łatwiej powiedzieć? Odpuszczone są grzechy, czy mm, wstań, weź swoje łóżko i idź do domu? No pewnie, że łatwiej powiedzieć, mm, odpuszczone są grzechy, bo tego nie widać. Nie widać tego, że komuś są odpuszczone grzechy. To łatwo tak powiedzieć. Odpuszczone są twoje grzechy. A, no dobra, to zejdę. No ale jak ktoś jest sparaliżowany i ktoś mu powie: wstań, weź swoje łóżko i idź do domu, a facet nie wstanie, to znaczy, że ten ktoś, co to powiedział, to chyba kręci. Wtedy Pan Jezus powiedział do chorego: wstań, weź swoje łóżko i idź do domu. No i on wstał, wziął łóżko i poszedł do domu. Ale numer, co nie? No właśnie. No i to był właśnie znak, że Pan Jezus ma władzę odpuszczenia grzechów. A co ta Ewangelia mówi nam dzisiaj?
Mówi nam o tym, że Pan Jezus przebacza grzechy. Bo czasami nasz grzech to jest taki ciężki, że tak aż, aż nas paralizuje. No i się tak strasznie boimy, że nie wiemy za bardzo i tak w ogóle wszystko. Ojejku! A Pan Jezus ma władzę odpuścić grzechy i wyrwać nas z tego sparaliżowania. I w Adwencie to jest bardzo ważne, żeby to też przypomnieć. No pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!
Dzień dobry, witajcie kochane y, dzieci, cześć, bardzo mi miło, że się znowu możemy zobaczyć. Dzisiaj już mamy, ojejku, ale ten czas leci szybko, dziewiąty dzień naszych rekolekcji. Kochani, dzisiaj, pamiętacie, wczoraj mówiliśmy, że naszym największym skarbem, o którym musimy najbardziej dbać, naszym najcenniejszą po prostu rzeczą na świecie jest nasze serce czyste, czyste serce. Tak, to prawda. A ponieważ największym skarbem jest czyste serce, to co jest najgorszą rzeczą na świecie, taką, której nie chcemy najbardziej na świecie? Grzech. Grzech, kochane dzieci. Bo on sprawia, że serce jest brudne i ono wtedy umiera w miłości. I dlatego musimy, dlatego tego grzechu nie chcemy. I dlatego chciałem wam dzisiaj, kochani, powiedzieć właśnie o tym, żebyśmy też wiedzieli, że grzech na przykład, no co jest takim grzechem na przykład? No na przykład kłamstwo, nie? Kłamstwo. I chcę wam powiedzieć o grzechu, że grzech to jest tak, z grzechem jest tak jak, jak z wirusem. Wiecie, dzisiaj wszędzie się mówi o wi- wirusach. One się właśnie, one są takie często groźne, bo się rozprzestrzeniają. Czyli gdzieś się zaczyna i to wszystko przechodzi na kolejne osoby. Właśnie tak jest z grzechem. Jak pierwszy raz skłamie, to potem często łatwiej jest kolejny raz skłamać. I z jednego kłamstwa robi się kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt i potem to już ciężko z tego grzechu wyjść. Dlatego lepiej w ogóle nie grzeszyć. Był taki święty Dominik Savio, to jest patron ministrantów. On kiedyś powiedział, że wolę umrzeć niż zgrzeszyć. Tak powiedział. Bo tak bardzo wiedział i rozumiał, że grzech to jest bardzo zła rzecz i niedobra. Że ja nie chcę grzeszyć, naprawdę nie chcę grzeszyć. I to jest bardzo ważne, nasze serduszko, żeby było czyste. To właśnie dzisiaj chcemy właśnie to powiedzieć. I, i do tego nam posłuży dzisiaj ten wierszyk pana Rymowanki, żeby powiedzieć, że ja nie chcę grzeszyć, bo ja chcę mieć zawsze czyste serce. I o tym będzie ten wierszyk. Posłuchajcie. Kocham Cię, mój tato w niebie.
Dlatego nie chcę grzeszyć. Grzech każdy rani ciebie, a ja chcę ciebie pocieszyć. Lecz jeśli czasem zgrzeszę, a wiem, że grzech duszę uśmierca, od razu do ciebie pośpieszę, byś mnie podniósł i przytulił do serca. Amen. To o tym był właśnie, kochani, wierszyk. Nie chcę grzeszyć, a jeśli zgrzeszę, to od razu do Pana Boga pośpieszę, żeby mnie przytulił, przebaczył mi grzech i żebym znowu miał czyste serce. I niech tak zawsze, kochani, będzie. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia jutro w dziesiątym dniu naszych rekolekcji. Do zobaczenia, dobrego dzionka, bądźcie uśmiechnięte, grzeczne i do zobaczenia jutro. Bye, bye.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, bardzo się cieszymy, że z Wami jesteśmy dziewiątego dnia Adwentu w poniedziałek. Dzisiaj w Słowie Bożym słyszymy o niosących paralityka, o tych, którzy niosą jego łoże. I tak sobie z ciocią pomyśleliśmy, że takim fajnym przykładem tych, którzy nas niosą, to są i nam pomagają, to są nasi aniołowie stróże.
I nam pomagają.
I z tej okazji pomyśleliśmy też o Michale Archaniele, który jest tym, który walczy za nas i walczy o nas.
Tak, i nas broni. I wymyśliliśmy sobie, że dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić tarczę. Tarczę, prawdziwą tarczę z uchwytem, nawet z zapisaną modlitwą, żeby ten Michał Archanioł nas strzegł. Potrzebujemy do tego karton. Na tym kartonie, moi drodzy, chłopacy to będą wiedzieć na pewno najlepiej, na tym kartonie musimy sobie narysować tarczę. Jeżeli macie taką tarczę zabawkową, to ją przykładamy, odrysowujemy. Jeżeli nie, wiecie, jak wygląda tarcza. Może mieć tu proste do góry, może być tak mniej więcej. Rysujemy tarczę pisakiem, wycinamy i mamy tarczę taką, taką gotową.
Mhm.
Można sobie ją tutaj dokolorować. Myśmy popsikali farbą, żeby to tak wyglądało trochę jak stara. Możecie ją całą pomalować, nie musicie wcale. Jak uważacie, możecie okleić nawet kolorowym papierem. I co dalej? My chcieliśmy bardzo, żeby na środku pojawił się właśnie Michał Archanioł. A jeżeli uważacie, że może to być wasz anioł stróż, to narysujcie anioła stróża. A jeżeli chcecie, żeby to był wasz patron, to narysujcie patrona, tego, kto was broni.
Mhm.
My dzisiaj wybieramy Michała Archanioła, bo jest dla nas rzeczywiście ważny w walce z naszymi grzechami, żeby nas bronić. Można obrazek nakleić, można sobie wydrukować, y, jeśli macie taką możliwość, poprosić o wydrukowanie rodziców y, z, z jakiejś kolorowanki, pokolorować, cokolwiek.
Mhm.
I właściwie jest tarcza gotowa. Z drugiej strony my sobie nakleiliśmy modlitwę, bo my jak się modlimy, to trzymamy sobie te tarcze w ręku, one są przed nami, takie trzymamy i czytamy sobie tą modlitwę.
Tak. Mhm.
Także jeżeli chcecie, możecie sobie napisać modlitwę do Anioła Stróża albo nic. Ważny jest jeszcze ten uchwyt, jak zrobić i to Wam szybciutko pokażę.
Też jak go przede wszystkim zamocować, bo jak się domyślacie, uchwyt to jest po prostu taki kawałek papieru. Znowu z tego samego kartonu wycinamy, wycinamy taki kawałek, który będzie tym naszym uchwytem. Musimy jedynie sprawdzić, czy nasza rączka się tam zmieści, tak?
Mhm.
To będzie, to musi nachodzić tutaj na siebie. Ten pa-, ten karton się sam właściwie zagina, także tutaj nie ma żadnej trudności. Musi to nachodzić na siebie i to musimy złapać, potrzymaj wujku, tak w drugą stronę i musimy to złapać taśmą klejącą.
Dobra. Okej.
Dobrze by było taką dużą właśnie, y, taśmą klejącą to złapać. Sklejamy tutaj dużą taśmą klejącą albo kilkukrotnie tą węższą taką, którą mamy. Sklejamy to po prostu, żeby to się trzymało. I teraz właściwie powinniśmy to tu przymocować. Dobrze jest do tego wykorzystać taśmę dwustronnie klejącą, czyli odcinamy taki mały kawałeczek taśmy dwustronnie klejącej, przyczepiamy do naszego podłoża tutaj tego uchwytu, zdejmujemy ten y, zabezpieczający fragment i przyciskamy. Jeszcze wydaje mi się, że to jest trochę za mało, wikol może być trochę za mało, zszywacz nam tego nie uchwyci, więc proponuję jeszcze raz przejechać fragmentem taśmy. To jest dosyć ważne, bo przy modlitwie, przy używaniu nam się to może, zobaczcie, dociskam tutaj do brzegu. To jest ważne, żeby nie było żadnego napięcia, tak? Żeby tutaj nie było powietrza, które nam będzie to odrywało. I powolutku doklejam na drugą stronę i znowuż tutaj muszę tym paluszkiem przymocować do brzegu, bo to wtedy stabilnie trzyma. I tak sprasowuję, żeby tutaj nie było powietrza, bo ono będzie nam znowu odchylało, to odpychało ten uchwyt. Jak tu dobrze paluszkiem, paznokciem albo kredką dociśniemy, to D podwójne powinno nam już to utrzymać. Tarcza jest. Michał Archanioł broni.
I kochani, tak jak w tej historii o paralityku mamy do czynienia z grzechem i z przebaczeniem, które przychodzi od Pana Jezusa, tak samo w naszym życiu mamy do czynienia z grzechem i z prośbą o przebaczenie i szukaniem przebaczenia. I teraz taki przykład zabawowy, jak to można zrobić. Grzech, moi drodzy, jak wiecie, brudzi. Czyli jeżeli ja sobie wycisnę trochę farby czarnej albo jakiegoś innego koloru. Ja lubię czarny, bo czarny tak symbolizuje coś niezbyt czystego na ręce, to moje ręce wyglądają tak. I teraz, jeżeli ja tymi brudnymi rękoma będę chciał przytulić ciocię Martę,
A nie, proszę nie, proszę nie.
widzicie? Chyba nie, chyba nie da rady tak łatwo. Co mogę zrobić? Mogę szukać przebaczenia. Dzięki temu mogę zostać oczyszczony. Mogę zostać uratowany z mojego grzechu.
To wcale nie będzie proste, bo nasze grzechy oczywiście są, jak widzicie, całkiem brudzące. Ale jak już nam się uda zmyć te grzechy z pomocą łaski Bożej,
To mamy ręce czyste.
to mamy ręce no prawie czyste, jak widzicie, prawie czyste, bo ta farba była bardzo dobra. Jak będziecie mieli więcej czasu w domu, to na pewno będzie Wam łatwiej umyć te ręce porządnie i wtedy przytulić kogoś, kogo bardzo kochacie.
O.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.